Popatrzcie, co tutaj rośnie. Nie wiem, czy znacie takie czarne kulecki. To jest, znasz takie drzewo?
Ja znam.
Czarny bez się nazywa. Zobaczcie, co on ma w środku, jak przetniemy. Kawałek spróbujemy sobie odciąć, żeby nie kaleczyć bardzo drzewka, żeby nie płakało.
Ja wiem.
I obetniemy sobie kawałek tego, dobrze?
Ja wiem taką jakby coś takiego, no, tak jak gąbkę jakby.
No. Miękkiego. Miękkiego coś w środku. Dobra. Masz rację. Jak gąbeczkę, no.
W chłodne październikowe przedpołudnie uczestniczyliśmy w spotkaniu z twórcą instrumentów pasterskich Sylwestrem Białasem. Opowiadał on i pokazywał, jak pasterze w Beskidach i nie tylko tworzyli swe flety i piszczałki z gałęzi czarnego bzu. Wszystko to odbywało się w niezwykłym miejscu, w starej izbie przy starym piecu w Muzeum Regionalnym w Bestwinie.
Słuchajcie, no to jest radość, jak człowiekowi coś wyjdzie. Tu sobie paluszkiem, tutaj tego, przytyka i nagle słyszy dźwięk. Sówka! No sówka nam wyszła, Olga, widzisz? A ty...
Muzeum Regionalne w Bestwinie jest ciekawym miejscem na mapie regionu śląsko-małopolskiego. Warto zboczyć tu z trasy i zatrzymać się na chwilę, aby odetchnąć klimatem wsi znaczonej tysiącletnią tradycją. Józefowa Izba, w której obecnie się znajdujemy, jest miejscem niezwykłym, gdzie możemy przenieść się w czasie do prawdziwej chłopskiej chaty, w której możemy poznać obowiązki dnia codziennego mieszkańców dawnej wsi. Podczas lekcji regionalnych, które tutaj się odbywają, dzieci poznają, jak paliło się w piecu chlebowym, zarabiają ciasto na chleb, wyrabiają świece, a przy okazji odkrywają historię. Podczas takich jesiennych dni jak dzisiaj spotykamy się na warsztatach. Dzisiaj czaruje Sylwester Białas, zajęcia Muzyka z patyka.
Moja wędrówka to Opoczno i dopiero z Opoczna przyjechałem w Beskidy 11 lat temu. Tutaj w górach poznałem troszeczkę więcej instrumentów pasterskich, choć te wszystkie instrumenty pasterskie, takie z pola, funkcjonowały w całej Polsce, w całym świecie i wszyscy, gdzie pastuszki pasali, owieczki, krówki, mieli zawsze instrumenty przy sobie, bo im się zawsze nudziło w tym polu, prawda? Tak sobie siedzieć, pasać to trochę mało, prawda? Ptoszek przeleciał, zaśpiewał, zafiurgocał, ale było mało.
Zaczęło się poszukiwanie tej muzyki. Ja tak sobie umyślałem, jak sobie tak w domu siedziałem, że chyba ta muzyka to się zaczęła od patyka. <laughs> Głośniej troszkę, a ja będę śpiewał. Stukaj, pukaj, patyk o patyka. Stukaj, pukaj, no i jest muzyka.